No hej, dawno mnie nie było. Ostatni film półtora miesiąca temu. No, w sumie to zniknąłem z kanału bez takiej zapowiedzi, dlatego pomyślałem, że w sumie uczciwie w stosunku do was byłoby powiedzieć, co tam u mnie, bo rzeczywiście e, tak bez słowa zniknąłem, e, a wypadałoby, bo w końcu, hej, byliśmy tutaj razem ze sobą przez siedem lat. E, przydałoby się e, no, no powiedzieć, bo no, ludzie mnie lubią, lubili, oglądali i chcieliby się dowiedzieć, e, co tam u tego kolegi TeKa. <laughs> E, no dobra, to zaczynamy. Ogólnie to bardzo się zmieniło moje życie, powiem wam, e, powiem wam szczerze. E, pracuję e, normalnie na pełen etat, zarabiam znacznie więcej. Miesiąc w miesiąc mam e, stałą, pewną e, wypłatę, e, dzięki czemu no, czuję się znacznie bezpieczniejszy i pewniejszy e, w życiu. Mniej takich zmartwień jest, co to będzie za miesiąc i, i tym podobne. O Boże, czy będzie content, czy będzie oglądalność, czy będą donaty i tym podobne. A tutaj nie, no to, i to naprawdę tak bardzo pozytywnie wpływa na mental. Kupiłem sobie ogólnie no masę, masę różnych rzeczy, które powodują, że życie jest wygodniejsze, przyjemniejsze. Taki troszkę konsumpcjonizm, <laughs> wszedłem w coś takiego, co przy Overwatchu nie było możliwe, bo cholera, martwiłem się, martwiłem się po prostu, czy jak coś, coś wydam, to, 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 czy, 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 czy mi wystarczy, żebym się ze swoich oszczędności nie, nie wysrał. <laughs> No i co? I w tej pracy hmm, naprawdę mam spoko ekipę. Bardzo się cieszę, że o, są tam tacy ludzie, jacy są. O, dużo, dużo śmiechów, du, dużo sympatycznych rozmów. A tak to co przez ostatnie lata, to co? Siedziałem cały czas w domu. Streamowanie, nagrywanie filmów od rana do wieczora, sam, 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 cały czas, kuźwa, sam. Jedynie w weekendy gdzieś tam wyszedłem na kilka godzin z kimś się spotkać, ale tak, tak, tak naprawdę, no dobra, na streamach czasami z, z ludźmi się porozmawiało, ale to tak naprawdę to nie to samo. Więc tutaj rzeczywiście to bardzo dobrze wpłynęło, wpłynęło na zdrowie psychiczne, kontakt z ludźmi w końcu, twarzą w twarz, ale co też bardzo zabawne, jak się zatrudniłem, tam poznawaliśmy się jakoś właśnie, do Stanów jechałem i temat zszedł na to, no co ja w tych Stanach robiłem, co ja sam kasę wydałem, czyli tym podobne, i powiedziała, że firma mnie wysłała, że Blizzard i tak dalej, a, a co, a co, a co, a, a skąd, a co ty ten? No i okej, wszyscy tam wiedzą, że byłem, jestem youtuberem Overwatcha.
Ale najlepszy motyw teraz. Jeden zio- dwóch, dwóch pracowników ee, mnie oglądało. Jeden ziomek mówi, że kuźwa, od samego początku jak się zatrudniłeś, to ja tak, no skądś kojarzę twój głos? Skąd ja ten głos kojarzę? Yy, I dwóch kolegów właśnie w pracy mnie rozpoznało i stary, oni mówią, stary, ja każdy twój film oglądałem, ja w Overwatcha się zagrywałem godzinami, każdy film jak wrzucałeś, wszystkie oglądałem, ja byłem twoim fanem, zajebista robota. Ale no, beka, beka była. Jest dalej, naprawdę bekowi są tam ludzie. Ciekawe, czy w ten film ktoś, któryś z nich obejrzy. <laughs> Taka w sumie najciekawsza nowość u mnie, którą się teraz naprawdę mega jaram i jestem bardzo zadowolony, że to robię, to kupiłem sobie perkusję elektryczną. Nie jest to zwykła ele- perkusja taka bardzo głośna, żeby sąsiadów nie denerwować. Yy, po prostu tam są takie siateczkowe bębny i po prostu czujniki uderzeń i tym podobne. I gram sobie na perkusji. Nigdy nie grałem, nigdy nie umiałem, ale mnie to jakoś jarało. O, uczę się. Kilka razy w tygodniu sobie po godzince, powiedzmy dziennie po, pogram. Yy, ściągnąłem, kupiłem sobie program, yy, który jest na zasadzie jak powiedzmy w Guitar Hero, że lecą sobie nutki, powiedzmy na, na werbel, na hi-hat, na stopkę. O, od prawej do lewej so, sobie lecą nutki i muszę trafić równo jak one są na środku. Coś takiego. O, i są lekcje, które mnie tam uczą, jak właśnie jak grać. Umiem już i jest zajebiście i, i dobrze się z tym czuję. Na, do, na dodatek jeszcze robię coś takiego, że nie przejdę do kolejnej lekcji, dopóki nie zrobię tego jebanego sto procent. Bo w tym programie jest tak jak w jakiejś grze komputerowej, że są achievementy, są medale, punktacja i tym podobne, że można, jak się wiele błędów popełni, to się dostaje brąz, srebro, złoto, a ja zawsze celuję w platynę, czyli sto procent. Każdą nutkę trafię idealnie, dopiero wtedy przechodzę do kolejnej lekcji. I to bardzo pomaga, bo czasami nawet jedną, jedną lekcję robię przez godzinę, albo nawet kilka dni, bo nie jestem w stanie tego zrobić, ale dzięki temu tą pamięć mięśniową wytwarzam i potem jak wracam do tej lekcji, to od razu, nawet po, po kilku dniach przerwy, od razu to, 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 to robię. O, i rzeczywiście dobrze się czuję z tym, z tym graniem na perkusji. O, nie wiem, czy nie, w zespole raczej nie, nie, nie będę grać nigdy, ale no, no chcę jakieś tam, nie wiem, może sobie jak już przejdę ten kurs cały, co jeszcze mi powiedzmy z pół roku, czy nawet rok to zajmie, to chcę sobie jakieś covery nagrać, nie wiem, A C D C spróbować. <laughs> Bo na przykład jak jadę do, do roboty i słucham sobie muzyki, to już słyszę to. Już, już słyszę e, W jaki sposób jest perkusja, perkusja grana, rozpoznaję i, i, i byłbym w stanie to w pewnym stopniu skopiować. I to jest teraz taka moja nowa pasja, z której no, jaram się i po, po prostu nawet, nie wiem, kompa nie włączam, żeby odpalić jakąś grę, tylko gram na perkusji. Bardziej mnie to jara niż granie w gry. A zawsze w gry bardziej wolałem grać. <laughs> Dobra, co jeszcze? E, taka fa- fajna rzecz, e, to ćwiczę, podnoszę ciężary, hantle podnoszę, tak, nabieram masy, uh, siła. E, Kupiłem sobie bieżnię i na niej biegam, więc, więc kondycja też już jest znacznie lepsza. Dzięki tym rzeczom powiem wam szczerze, że mam naprawdę większą masę, tak, kondycję, dzięki czemu jestem w stanie wypić więcej piw i następnego dnia mam mniejszego kaca. <laughs> Beka. Co jeszcze dzięki rezygnacji z Overwatcha, też co jakby no pozwoliło mi tutaj tak nadrobić te zaległości, czyli w końcu kuźwa gram w inne gry. Mówię wam, masakra. Przez te ostatnie lata cały czas wszystko się kręciło wokół Overwatcha. Jak nie nagrywanie, streamowanie, montowanie, to wszystko zajmowało mi tak naprawdę cały dzień, od rana do wieczora. W inne gry nie grałem! God damn it! Tyle, tyle jest fajnych pozycji, dobra, coś tam czasami sobie odpaliłem, ale nie, nie w takim dużym stopniu, że o, przechodziłem masowo gierka za gierką. Dlatego w końcu właśnie kilka miesięcy temu stworzyłem sobie listę, w której nadrabiam zaległości, e, odpalam tytuły, które zawsze chciałem grać, a nie miałem na to czasu. E, Wiedźmin Trójka, w końcu może w to zagram, <laughs> wypadałoby. E, dlatego, jak sami widzicie, można powiedzieć, iż odnalazłem pozytywną stronę w anulowaniu P V E. Ale jak się o tym dowiedziałem, to po prostu świat runął, masakra, co ja teraz zrobię, kanał mi upadnie i tym podobne. Jak oni mogli to anulować, ale jestem zły, ale jestem smutny i tym podobne. A teraz? Kuźwa. Dobra, dalej jestem zły i zawiedziony, że nie będzie tych drzewek talentów, Boże, jak ja o nich myślę, jak ja się dalej za nimi tęsknię i to by było po prostu coś genialnego. Naprawdę, ja uważam, że, te, że gdyby zostali przy tym P V E pierwotnym planie, to mieliby po prostu rewolucyjną grę. To, co teraz jest, to jest gówno w porównaniu do tego planu, który mieli. Yy, ale gdyby nie anulowali, to cholera pewnie teraz nadal bym w tym tkwił. Więc śmiało mogę powiedzieć, że uwolniłem się.
I w dużej mierze cieszę się, że tak się stało. Cieszę się, że Blizzard, Activision Blizzard anulowali P V E. No, no bo po prostu tyle, tyle teraz się innych rzeczy dzieje w moim życiu, że yy, mam taki kontrast, mam takie porównanie. Ale to nie jest tak, że żałuję. Że żałuję tych lat, żałuję, yy, że tyle czasu spędziłem nad, nad Overwatchem. Yy, nie myślę o tym, że zmarnowałem te lata, bo mógłbym robić w trakcie tych lat to, co robię teraz. O, nie, wręcz przeciwnie. Kocham Overwatcha. Za to, co dał mi w życiu. Prowadzenie tego kanału, robienie streamów i wszystko, co było z tym związane, to była wspaniała przygoda. Tylu ludzi poznałem, takie wspaniałe chwile przeżyłem. No to, kurde, wielki życiowy sukces był. Naprawdę. Miałem swoje pięć minut sławy. No, no jakby nie patrzeć, byłem, jestem, byłem sławny. Coś, o czym marzy wielu ludzi. Miałem te swoje pięć minut dzięki pasji, którą zacząłem nie siedem lat temu, osiem z Overwatchem, tylko czternaście lat temu, bo już, już czternaście lat temu zacząłem e, interesować się nagrywaniem filmów kamerą i montażem filmowym. W innym kierunku planowałem e, kiedyś pójść. O, nie, nie związane, żeby to, żeby to nie było związane z gamingiem, ale tutaj połączyłem właśnie ten gaming z tym nagrywaniem i już czternaście lat temu miałem w głowie jakieś tam marzenie, plan, żeby osiągnąć jakiś sukces na YouTubie, nagrywając jakieś filmy. Ja kilka wesel i ślubów nagrałem, teledyski też chciałem nagrywać, tam z jednym ziomkiem to nagraliśmy właśnie teledysk. On to zmontował, myślałem, żeby po prostu, za, nie wiem, w agencji reklamowej się zatrudnić, że reklamy bym tworzył, teledyski, jakiejś wytwórni filmowej, nie wiem. Miałem takie jakieś pomysły i właśnie, że czy, o, chciałem w jakiś sposób zacząć na YouTubie. No i, i proszę bardzo, udało się. Udało się. No, miałem taki plan i proszę bardzo, powiódł się. Marzenie, które zacząłem czternaście lat temu, zostało spełnione. I kurde, ile się działo w przeciągu tych ośmiu lat. Ile zabawy było na, na streamach. Śmiechy z Kuboldem i wieloma, wieloma innymi ludźmi. Mógłbym naprawdę pseudonimy czy imiona mógłbym wymieniać, wymieniać i wymieniać. Naprawdę no, na, na moim Discordzie O, nadal są obecni ludzie, cały czas gadają, cały czas ze sobą rozmawiają ludzie na Discordzie, ale też w ogóle przez te osiem lat tyle ludzi się przewinęło, którzy już niekoniecznie są związani z, z Overwatchem, ale naprawdę no ciężko mi teraz tutaj wymienić kilka imion z, z głowy, bo tak naprawdę masa innych ludzi no, mogłaby się poczuć pominięta, nie wiem, dlatego po prostu mówię ogólnie, jako całokształt. W P K jest coś takiego, że może wspomnę o jednym innym pseudonimie, bo jest ziomek, który ogląd-, ko-, który komentował moje filmy, jak miałem mniej niż sto subów. I to jest jedyna osoba, którą rozpoznaję, która nawet jak teraz, nie wiem, kilka miesięcy temu wrzuciłem jakiś film, to on też komentował. Czaicie to? Jest jedna osoba, która komentuje wszystkie moje filmy od początku istnienia kanału. Lord Vader. <laughs> Bardzo oryginalny pseudonim, ale beka. No i wyobraźcie sobie, nie wiem, on jak z-, pierwszy raz komentował, to miał jedenaście lat, powiedzmy, dzieciak taki jeszcze, piskliwy głosik, a teraz, kuźwa, to jest normalny, dorosła osoba, dziewiętnaście lat, e, ma już powiedzmy pracę, nie wiem, może dzieci ma, nie wiadomo, no różnie to bywa. E, I on, jakby nie patrzeć, kurde, no, ten Lord Vader, ale też masa innych ludzi dorastała przy Overwatchu, przy mnie i tym podobne. No zajebiście. Z Siomerem ile, ile przygód przeżyliśmy. Z innymi youtuberami jeszcze. Teo, Fajor, Skondys, yy, Blinku, Asylum, Boże, jedyny, ja nie mogę, Pyrkon, I M, World Cup, Contendersy. Yy, wspaniałe community na Discordzie, o którym już wspomniałem, gdzie no po prostu tyle memów powstało o mnie. Yy, albo jakieś takie hermetyczne yy, żarciki na Discordzie, które tylko na, na, tylko na moim Discordzie istnieją. O Jezusie, no beka. Kurwa ludzie! Ja na BlizzConie byłem! Yy, w siedzibie Blizzarda byłem. A, no trzy razy, łącznie trzy razy w U S A byłem. Dzięki Blizzardowi oni mnie wysłali. W Korei Południowej byłem. Wspaniałe, no po prostu wspaniałe. No community managera polskiego po-, poznałem, no, fajny ziomeczek. Poznałem Jeffa Kaplana, to też było takie marzenie. Wow, Jeff Kaplan. Yy, no ten BlizzCon i siedziba Blizzarda to też było takie marzenie. Yy, innych pracowników poznałem Blizzarda, deweloperów, miałem jakiś tam bezpośredni kontakt z osobami, które tworzą Overwatcha. Yy, spotkałem też innych streamerów z całego świata, z którymi na tych wyjazdach, jak były te zloty, yy, to po prostu też, też naprawdę wspaniałe chwile z nimi przeżyłem. Yy, I oni...
Rozmawiali ze mną chętnie, ja z nimi, nie tylko o Overwatchu, ale naprawdę były bardzo zabawne sytuacje. Wiecie, no to wszystko, co teraz wymieniłem, te, te, te całe, te wszystkie wspaniałe momenty Overwatcha, co, co ten Overwatch dał mi w życiu, kurde, no teraz jak zacząłem nagrywać ten film, takie rzeczy mi się zaczęły przypominać. To po prostu było spełnienie snów. Ale no właśnie, no właśnie, moi drodzy, to było po prostu, no, to był sen. A każdy sen kiedyś się kończy i trzeba się po prostu obudzić. Było naprawdę zajebiście. Niczego nie żałuję. Ale trzeba ruszyć dalej. I w sumie to nie tylko koniec z Overwatchem. To też koniec z byciem influencerem. Zmęczyło mnie to. To nie do końca jest dla mnie um, bycie taką aktywną osobą w mediach społecznościowych. No, w dużym, w dużym skrócie to po prostu to, to nie dla mnie. Ale, ale fajnie było. To nie jest takie, że coś, że zmuszałem się, robiłem to na siłę i byłem z tego niezadowolony, ale już chcę od tego odpocząć. Co nie znaczy, że to już jest kompletnie martwy kanał i nigdy nic się nie pojawi, że go zamykam, nara, arrivederci. Nie. Mam kilka pomysłów, które chcę zrealizować o, i, i, no, których no, naprawdę chciałbym wrzucić na ten kanał jeszcze jakieś filmy. Tyle, że to byłby w tym momencie o, od dzisiaj, powiedzmy, że od dzisiaj tego roku yy, kanał TeKo staje się kanałem osobistym. Moim takim, może nie prywatnym, ale o, że to nie jest kanał gamingowy, to gamingowy o Overwatchu. Yy, kanał się nazywa TeKo i po prostu yy, jakieś tam o, ten człowiek ma swoje jakieś randomowe pomysły, nagra je, wrzuci, takie for fun, o, bez żadnego ho, jestem youtuberem, dajcie lajka, subskrypcję, łapkę w górę i tym podobne. Powiedzmy, nie wiem, no nauczę się grać jeszcze lepiej na tej perkusji i jakieś covery nagram, że powiedzmy, hej, chcę wrzucić film, jak nag- nagrywam, jak gram Highway to Hell A C D C. Kurde, to też jest dobry, do, dobry pomysł. Zawsze chciałem mieć właśnie coś, coś takiego, taki kanał, gdzie nie ma jednej tematyki, że to nie jest kanał o czymś, o jakimś konkretnym pomyśle, tylko Wszystko i nic. <laughs> Dlatego, moi drodzy, wiem, że to widać, iż odszedłem, ale w sumie nigdy nie zrobiłem tego oficjalnie. Nigdy nie zrobiłem jednego filmu, w którym e, tłumaczę po prostu no, moją decyzję, jest jakieś, nie wiem, pożegnanie i tym podobne. A zatem, naprawdę, kurwa, dziękuję wam za te siedem osiem lat bycia tu ze mną. Za oglądanie, wspieranie, wspólne granie i rozmawianie. Otrzymaliśmy i daliśmy sobie wiele drogocennych wspomnień. Ale kończymy. Jestem bardzo szczęśliwy za to, co przyniósł Overwatch. Na dodatek mam to wszystko udokumentowane i uwiecznione. Jednak jestem też zadowolony z tego anulowania P V E i z tego, jak się zmieniło moje życie w przeciągu ostatnich miesięcy. No dobra, to co dalej z kanałem i z Overwatchem w Polsce? Kto wie, jak będzie nowa postać czy mapa, to coś tam wrzucę. Ale naprawdę ciężko mi się zmusić do nagrania filmu o czymś innym. W przeciągu ostatniego miesiąca do Overwatcha wyszło troszkę nowości. Nowy Battle Pass, ee, Mauga, e, Zimowa Kraina Czarów, gdzie tam był drugi Battle Pass, który też był płatny. <laughs> Masakra. No, ale no, no coś tam się pojawiało i nie, po prostu nie byłem w stanie... Nie byłem w stanie usiąść i nagrywać o tym, nagrać o tym film. No kuźwa, po prostu nie chce mi się. Na zasadzie, hej, siadam do kompa po pracy, przed pracą, jak mam wolne i, i stoję przed wyborem. Z jednej strony, dobra, mogę spędzić pół dnia nagrywając film o nowościach. Z drugiej strony, hej, mogę robić coś znacznie ciekawszego, mogę pograć w, w gry, które nigdy nie grałem, mogę zrobić coś, czego nigdy nie robiłem, mogę pograć na perkusji, mogę ćwiczyć, podnosić hantle i tak dalej. Kurde, wiadomo, no wybór jest łatwy. O, nie będę robić tego Overwatcha, chcę robić coś innego, ciekawszego. <laughs> Dlatego, jeśli chcecie być informowani o Overwatchu, to na mnie już raczej nie polegajcie. A tak przez te całe lata ciągle powtarzałem. Możecie na mnie polegać. Jak tylko do Overwatcha pojawi się coś nowego, będziecie mieć pewność, że na tym kanale się to pojawi. Przez tyle lat to powtarzałem. Koniec, nie będzie. Dlatego lepiej wpadajcie na kanał Aces Showdown. Coś tam chłopaki wrzucają, rzeczywiście w przeciągu miesiąca poinformowali o nowościach, które się w, w grze pojawiły. Nawet Kubold pojawił się na tym kanale. Mhm. No, dobra, kończymy. Moi drodzy, koniec pewnej epoki. No to co? Żegnajcie.